Cześć, Tomek z tej strony, TS Design Studio. Dzisiaj chciałbym z Tobą porozmawiać na temat wykończenia krawędzi. Jakie są i jakie są detale i sposoby ich wykończenia. Mamy trzy podstawowe wykańczania krawędzi. Pierwszym jest to kiedra, drugim jest to stepnówka pojedyncza i trzecim jest podwójna stepnówka. To są trzy podstawowe, najczęściej używane wykańczania krawędzi przy meblach. Czy to będzie przy fotelu, czy to będzie przy ramieniu, przy sofie, przy takim stołku jak ten. Sposób wykańczania i dobór wykańczania krawędzi, czy to będzie kiedra, czy to będzie stepnówka i podwójna stepnówka, zależy od tkaniny, zależy od kształtu i od stylu, od techniki. To jest każda indywidualne podejście. Oczywiście wszystko zależy, czego oczekuje klient, jak design, zachować oryginalność. To jest wszystko jeden do jeden, jak Wy do tego podejdziecie. Kochani, na tym przykładzie stołku chcę Wam pokazać właśnie pierwszą sposób wykańczania krawędzi. Jest to kiedra. Kiedra, tutaj macie uszytą ładną kiedrę. Do kiedry używam różnego rodzaju grubości sznurków. Tutaj mam różnego rodzaju, od czwórki, szóstki, ósemki, dziesiątki, dwunastki. Są różnej grubości sznurki. Też jest sznurek, tak zwany sznurek bawełniany. Bardzo też go lubię. I kiedra nie wypustka, jak się spotkałem. Kiedra ma w sobie sznurek. Czy to sznurek, czy to żyłka. Najczęściej spotykane. Odnośnie co do kiedry, kiedra jest wykrawana i łączona oddzielnie. Siedzenie, kiedra i bodno jest wykrawane oddzielnie. Dlatego, że moim sposobem i techniką jest to, że klient, jeżeli przychodzi do mnie i prosi mnie o tak zwany kontrastowy, czyli inny kolor tej kiedry, po prostu muszę to wykonać oddzielnie. Siedzenie jest z innej tkaniny, może być kiedra z innej tkaniny, tak samo bodno. Taka kwestia kreatywnego wykończenia czy fajnego designu. To jest akurat kiedra, tutaj macie kiedrę. Drugim sposobem jest tak zwana pojedyncza stepnówka. Tutaj macie pojedynczą stepnówkę. Ozdobny ścieg występuje akurat na bodnie, ładnie dookoła. Najczęściej to stosuję. Łączenie elementów siedzenia i bodna w tym przypadku łączę na rotacji numer 4, czyli gęsta rotacja, bardzo ciasny ścieg. Ale odszywanie stępnówki już stosuję rotację numer 6, od 6 do 7. Jest to, ma większe skoki igły. Po prostu Jest ozdobny ten ścieg. Jest to najbardziej i najczęściej używany przeze mnie właśnie wykańczanie tej sposób wykańczania krawędzi. Najczęściej, a zarazem jest to najmocniejsze wykańczanie. Wykańczanie krawędzi, które wzmacnia łączenie szewka. Zarazem jest ozdobną, ale wzmacnia wszystkie trzy elementy. Bardzo fajne to wygląda. I trzecim sposobem jest to podwójna stębnówka. Podwójna stębnówka, która na środku tego łączenia w sumie jest łączona na rotacji numer 4, czyli bardzo gęste, ale już tak zwany ozdobny ścieg robię już na rotacji numer 7, od 6 do 7. Najważniejsza rzecz, odstęp od środkowej krawędzi do szewka ozdobnego. Używam odstęp od 3 do 5 mm. W zależności też od tkaniny, od materiału, który używam. Od 3, tutaj właśnie ten odstęp od 3 do 7 mm. Od 3, przepraszam, od 3 do 5 mm. To są trzy podstawowe właśnie najczęściej używane wykańczania krawędzi. Jest jeszcze inne wykańczanie sznurkami, jeszcze wykańczanie z wypustkami. Wypustka. Wypustka czy kiedra? Wypustka jest złożoną tkaniną połączoną właśnie na krawędzi. Kiedra ma w sobie sznurek. Sznurek czy to żyłka. Na tym jest różnica. Właśnie kiedra, stębnówka, podwójna stębnówka, jest jeszcze wypustka, jest jeszcze tak zwane sznurki ozdobne, jest jeszcze tak zwane falbanki ozdobne, spotkałem się, tasiemki. Naprawdę różne sposoby są wykańczania krawędzi, to zależy od kreatywności. Jeszcze odszywanie ręczne jest tak zwanym ściegiem drabinkowym, ściegiem krzyżakowym, to też się spotkałem, to już bardziej w technice tradycyjnej. Ale kochani, to chciałem Wam omówić, wykańczanie krawędzi. Myślę, że Wam się to przyda, na pewno się przyda. Zostawiam to Wam, Wasza kreatywność, Wasz sposób wykańczania. To tyle, trzymajcie się, pozdrawiam, cześć, Tomek.